Potem Brandywine i jego trzeci punkt w tej akcji. Piłka dla gości. Skutecznie Roderick Price. Przewinienie w drużynie gości po raz trzeci w tym meczu faulował grający z numerem 6 Roderick Price. Zmiana w drużynie Trefla Sopot. Opuszcza boisko Lorenzo Harrington, a w jego miejsce po raz pierwszy dzisiaj z numerem 11 David Bradley. A rzuty wolne wykonywać będzie Adam Waczyński.
Jednego trafi?
Dwa razy celnie Adam Waczyński. Piłka dla Trefla.
Piłkę przejmuje drużyna gości. Oded Brandwein. Frank Werner. Przewinienie w drużynie Trefla. Po raz trzeci w tym meczu fauluje gracz z numerem 5 Frank Werner. Czwarty faul drużyny Trefla w tej kwarcie. Zmiany w drużynie gospodarzy. Na parkiet wrócili Kurt Lubi i Michał Michalak. Trafia Roderick Price. Efektownie Kurt Lubi. Przewinienie w drużynie Trefla Sopot notuje na swoim koncie Michał Michalak. To pierwszy faul tego zawodnika, jednocześnie piąte przewinienie drużyny Trefla w tej kwarcie i za chwilę rzuty wolne wykonuje Oded Brandwein. Dwa razy celnie.
Przewinienie w drużynie Energii Czarnych. Po raz czwarty w tym meczu fauluje grający z numerem 5 Michał Nowakowski. W jego miejsce na parkiecie pojawił się grający z numerem 16 Szymon Długosz, a rzuty wolne wykonuje Adam Waczyński.
Jeden.
Pierwszy z nich jest celny. Drugi również. Za 3 punkty Marcin Dudkiewicz. Przemienienie w drużynie Energii Czarnych. Po raz pierwszy w tym meczu fauluje grający z numerem 16 Szymon Długosz. A za chwilę rzuty wolne wykonywać będzie Marcin Stefański. Na boisku w drużynie ze Słupska z numerem 15 Wojciech Osiński. Trafia drugi rzut wolny Marcin Stefański. Skutecznie Robert Tomaszek.
Kurt Lubin. Przewinienie w drużynie Trefla Sopot. Po raz czwarty w tym meczu fauluje grający z numerem 10 Marcin Stefański. A rzuty wolne wykonuje Oded Blandła. Trafia drugi rzut wolny Oded Blandła. Michał Michalak. I to była ostatnia akcja w tym spotkaniu.